Witamy serdecznie, z nami Wojciech Buliński. Musiałem wejść trochę na siatkę, dlatego że czuję dyskomfort wzrostu. Już schodzę, Wojtek, do ciebie. Witam.
No cześć.
No i co, Rafał Niedziałkowski. Trochę gorąco było, bo tu doping na trybunach się udzielał. No cóż, ciężka walka, kondycyjnie przygotowany byłeś?
Wydaje mi się, że tak. No wydaje mi się, że pociągnąłbym tą rundę spokojnie do końca, także Rafał zaskoczył mnie siłowo, bo myślałem, że będzie wyglądał bardziej na chłopaka z siłowni, więc myślałem, że będzie tej siły takiej w walce, tej takiej przekładającej się niestatycznej miał mniej, a tutaj mnie zaskoczył siłowo, więc stwierdziłem, że nie będę się męczył, żeby sprowadzać go do parteru, tylko robiłem to, co kazał narożnik, czyli okładałem w klinczu.
No i układałeś w klinczu pierwszą całą rundę i kolana, i cały czas uderzenia. Część wchodziło na bloki, część tam gdzie znajdowało, jednak to musiał czuć konsekwencją tego, bo w drugiej rundzie rzucenie przez korner ręcznika. Cieszę się, że tak się skończyło, że takie było rozwiązanie, nie inne.
No nie, polowałem, szczerze mówiąc, nastawiałem się na to, że sprowadzę walkę do parteru, tak jak mówiłem, tam będę szukał szczęścia, gdyż bałem się trochę, widziałem treningi Rafała, widziałem te mocne, że tak brzydko powiem, cepy, te sierpy i trochę się ich bałem, dlatego chciałem sprowadzić walkę do parteru, ale jak przycisnąłem go do klatki, to okazał się mega silnym gościem, a nie radził sobie w tym klinczu, więc stwierdziłem, że walkę pociągnę dalej w klinczu.
No taki wzrost, który on ma, bo ma chyba 1,80 m w półdystansie, no to są groźne uderzenia u niego w stójce.
No dokładnie, no tak, na szczęście żaden nie trafił, trafiały w głowę, ale gdzieś tam boki ten, no ale mimo wszystko było odczuwalne, także dlatego konsekwentnie w tym klinczu i widziałem, że to jest po prostu sposób do wygrania tej walki, więc ciągnąłem to dalej.
Jak wyglądają treningi u ciebie?
No generalnie teraz praktycznie pracowałem tylko nad boksem. 2-3 razy w tygodniu robiłem boks, dwa razy brazylijskie jiu-jitsu. Chciałem tutaj podziękować moim trenerom Tomkowi Kamińskiemu, Robertowi Trzcionce. No i raz w tygodniu przygotowałem się typowo pod MMA z Tomkiem Jeruszką, de facto z Krosna, który trenuje u nas w Katowicach. I on właśnie, on ułożył taki jakiś plan. Marek Falibogowski, który był dzisiaj w moim narożniku, kazał konsekwentnie go wykonywać, te uderzenia w klinczu i kolanami, i tak to się skończyło.
Widzieliśmy cię drugi raz na gali Coloseum. Czy możemy się spodziewać, że pojawisz się trzeci raz?
Tak, warunki, które proponuje mi ta organizacja, odpowiadają mi w 100%, także myślę, że kolejna walka to będzie kwestia czasu. Znaczy chciałbym sobie zrobić teraz trochę przerwy i postartować w grapplingu, myślę też o zawodach judo, no ale myślę, że jeżeli będzie ciekawa propozycja ze strony federacji, to jak najbardziej.
A jakbym ci zadał pytanie, z kim byś chciał się z ciężkich najbardziej zmierzyć, to kto by to był?
Jacek Czajczyński. Walczyłem z nim na amatorskich zawodach, bardzo świetny zawodnik. Niestety jego rekord nie mówi tego, ale jest bardzo ciężkim zawodnikiem, z nim bym chciał zawalczyć jeszcze raz.
Damian Grabowski, Michał Kita, Karol Bedorf.
O kurczę, to wszystkich się boję, także ciężko powiedzieć. Ale nie no, wiesz co, szczerze powiem, to nie jest moja liga jeszcze. To nie jest moja liga, z żadnym z nich nie jestem gotowy.
No to możesz jeszcze podziękować, dwa słowa.
No tak, chciałem życzyć wszystkiego najlepszego wszystkim mamom, bo dzisiaj dzień mamy. <laughs> Żony nie będę pozdrawiał, bo jest tu, a trenerom podziękowałem, więc chciałem tylko podziękować moim sponsorom Grygierczyk.com i firmie Asami. I to wszystko.
Fajnie, dziękujemy ci pięknie.
Dziękuję również.